Dzień dobry. Wchodzę za chwilę do Parku Miejskiego w Siedlcach, Aleksandria. Kiedyś był to Park Ossolińskich. Dawno tu nie byłem. Postanowiłem nagrać film tu w tym parku. O czym będzie to film? O przyrodzie, o aniołach, opiekunach duchowych przyrody. To się nazywają dewy. Niektórzy nie wierzą w to, to ich sprawa. Ja wierzę bardzo w te istoty duchowe. Oni opiekują się lasami, drzewami, jeziorami. Są to energie przyrody, dewy. Pomagają też ludziom, istotom człowieczym. Ale kiedy? Pomagają wtedy, kiedy widzą istoty ludzkie w nich świadomość Kreatora. Nie niszczą bez sensu, nie depczą grzybów, muchomorów, na przykład nie zrywają konwalii bez potrzeby, nie tego. Czyli nie wycinają drzew dla zachcianek, na sprzedaż, ale z potrzeby serca. Czyli mówiąc inaczej, szanują przyrodę. Nie są degradacją dla przyrody, a opiekunami. W ten czas opiekunowie przyrody, dewi, zaczynają współpracować z istotami ludzkimi. Jak to współpracują? Otóż, jeżeli kto ma duży ogród, park czy działkę, na której chce założyć ogród, należy ich poprosić o pomoc w sercu, w duchu, bo jak nie, ziemia nie pozwoli, żeby się cokolwiek udało w takim ogrodzie. Ponieważ jeżeli ktoś nie kocha ziemi, nie szanuje praw energii, praw panujących tu na ziemi, prawa miłości, tylko co to ja, co to ja, to w ten czas niech nie liczy na pomoc aniołów, dewów. Oni istnieją. Mogę podać przykłady. Proszę Państwa, ja pochodzę z Mazur. Jest to brama przejściowa do Warmii. Dookoła są lasy, które jako tako znam, dobrze nie, ale pojechałem w głąb Mazur, gdzie lasy ciągnęły się kilometrami. Z tego miejsca, gdzie jeździłem, W takiej malutkiej wsi za Lidzbarkiem Welskim, do Brodnicy, las się ciągnie około 25 km. No i z tej wsi poszedłem do tego lasku, pochodzić potem. Wiedziałem, jak wejść, ale nie wiedziałem, jak wyjść. Kręciłem się w koło i nie mogłem wyjść. Zawsze trafiałem na te same miejsce. Dlaczego się tak stało, proszę Państwa? Dlatego, bo nie znam lasu. Niestety, ale to prawda. I nie wiadomo jakim cudem, jak i to pojawił się, powiedzmy to, leśniczy z dubeltówką na ramieniu. Patrzy na mnie, uśmiecha się i mówi: miastowi, tak miastowi. I nie zna lasu, nie zna, przykro mi, ale nie zna, pobłądziłem. To niech idzie za mną, pokażę mu. No i szedłem za tym panem, bo mnie zaprosił. Wyprowadził mi z lasu, a gdzie mieszka, to pokazałem, powiedział mi, jak się ta wieś nazywa. On mówi, prosta droga, niech idzie tak, jak ten jest. No i szedłem. Wyszedłem. Chciałem mu podziękować, oglądam się, nikogo nie ma. Nie wiedziałem z początku, co się stało, bo to było około 30 lat do tyłu. Później znalazłem w książce starej, nie wiem, czy jeszcze istnieją te książki, opis o dewach. Dewa może przybrać każdą postać, jaką tylko chce, bo to jest energia natury. Ale ona musi zobaczyć w sercu miłość. Może nie taką, o której mówił Jezus, bo to jeszcze na pewno mi i dla mnie w tej chwili jest daleko do miłości bezinteresownej, ale staram się rozwijać duchowo, jak tylko umiem. I proszę Państwa, nie należy tego filmiku traktować jako do nauki, do inspiracji tak, do zrozumienia rzeczywistości tak, ale nigdy nie byłem, nie jestem i nie będę nauczycielem, guru, mistrzem i tak dalej. Nie ma mowy, nie pozwolę na to. Dlaczego? Bo z mego punktu widzenia jest to egoistyczne. Dlaczego? Ponieważ ja i Państwo, którzy ten filmik oglądacie, Niczym się nie różnię. Niczym. Dokładnie. Jesteśmy tacy sami. Tylko wziąłem się za siebie i postanowiłem: nie. Tak dalej nie może być. Jest coś większego w moim sercu. Trzeba tylko to odnaleźć. Myślałem, że którzy się podają nauczycieli, mi pomogą. Nie pomogli, a wręcz odwrotnie. Starałem się być i niczego nie rozumieli, bo bywało tak, że jeżeli ja mu nie dam energii, on mnie nauczy. Tak postępują nauczyciele duchowi, guru i tak dalej. Nie wszyscy, bo takich nazywa się czarnymi nauczycielami. Są też i jaśni nauczyciele, ale to oni znajdują każdego. Ich nie trzeba szukać. Jeżeli jesteśmy gotowi na to, to się pojawią. I dlatego mówię, że nigdy nie byłem, nie jestem i nie będę nauczycielem. Inspiracją dla Państwa na pewno, z tym się zgadza. Ale inspiracja nie jest nauczającym. To należy wiedzieć. Niektórzy wprost na siłę próbowali ze mnie zrobić guru. Nie udało im się. Nie mam takich ambicji. Tak to wszystko jest. Tak jak mówiłem, dawno tu nie byłem, w ubiegłym roku. Później był zamknięty, teraz tu jestem. Wspaniałe miejsce.
Tam jest wyjście, to się cofamy. No to na tyle na tym rozważaniu. Aha, Dewy u jednej pani, której pomagam, jak mnie zaprosi do swojego ogrodu. Jest to ogród Eden. Tam dewy są namacalne. Ta pani też widzi dewy, jak ją wspierają, jak przestała się dziwić, że u niej jest taka bujna roślinność. Udało mi się sfilmować istoty przed chwilą, które nie są ludźmi. Tak jak mówiłem, mogą przybrać każdą jedną postać, jaką tylko chcą. Mieliście Państwo szczęście, a właściwie to mieliśmy. Dziękuję bardzo Państwu, do widzenia.